Zobaczcie, jaka piękna działka przy lesie. Jest droga, jest słup linii energetycznej, jest nawet gaz. A czego tu nie ma? Nie ma wody. Czy brak wodociągu dyskwalifikuje działkę? Niekoniecznie. Wystarczy wywiercić studnię głębinową. Ten pan właśnie szuka wody. Jakie są metody szukania wody?
No przede wszystkim metoda geoelektryczna, elektroporowa. To jest metoda, jedna z metod geofizycznych i ona wykorzystuje tą cechę gruntów, że inaczej przewodzą prąd elektryczny. W wyniku rozwarstwienia uzyskujemy informacje o tym, na jakiej głębokości, tak już ogólnie mówiąc, na jakiej głębokości występują piaski wodonośne. Od ilu metrów się zaczynają, na ilu kończą. Dzięki temu zjawisku możemy odpowiednio głęboko badać teren, rozstawiając możliwie daleko elektrody. Zasięg metody jest do trzystu metrów. I teraz rozstawiając stopniowo elektrody od środka badania do, ku skrajom, uzyskujemy coraz głębszy zasięg głębokościowy. Inne metody to oczywiście takie bardziej niekonwencjonalne. Mówimy tutaj o różdżkarstwie, ale różdżkarstwo to już jest troszkę rzecz przeszła, dlatego że ono miało znaczenie wtedy, kiedy kopa, kopano studnie płytkie o zasięgu kilku metrów i wtedy to miało sens. Dzisiaj, kiedy studnie mają znacznie więcej, ponad dziesięć metrów, te badania różdżkarskie nie, nie sprawdzają się.
Jaka jest procentowo skuteczność pana pracy?
Dopuszcza się zupełnie odbiegający wynik interpretacji od rzeczywistości około siedem procent. To znaczy na sto tego typu ekspertyz siedem może być nieudanych. Właściwie trudno powiedzieć z czyjej winy. Z winy przyrody po prostu wychodzą wyniki, wyniki pozytywnie, ale wiercenie tego nie potwierdza.
Kto odpowiada za znalezienie wody i za nieznalezienie wody? Czy jest tak, że płatność następuje w momencie znalezienia wody?
No nie, bo tutaj oczywiście są koszty wykonania takiej pracy i jeżeli chodzi o geofizyka, to te koszty są takie same w wypadku znalezienia, jak i nieznalezienia, więc cena jest ustalona dla samego badania. Każdy z nas odpowiada za nieudaną prognozę. To znaczy, jeżeli ktoś twierdzi, że ta woda jest na określonej głębokości, jej nie ma, no to oczywiście takie pieniądze się zwraca.
Czy firmy wiercące studnie mają swoich geotechników, czy mają zaufanie do nieznanych specjalistów od szukania wody?
Różnie. Są firmy, które się opierają wyłącznie na badaniach geofizycznych i często biorą na siebie jak gdyby jakieś niepowodzenia, gdyby się takie miały zdarzyć. Ale często się zdarza też tak, że firmy albo we własnym zakresie usiłują się zorientować w warunkach geologicznych terenu, albo mają swoich właśnie jakichś różdżkarzy, no to już, to już jest indywidualna rzecz.
Mamy wyobrażenie, że woda na działce to jakiś podziemny strumień. Czy tak jest i na jakiej głębokości e, woda jest zdatna do spożycia?
No nie, to, to jest zupełnie błędne pojęcie. Pod ziemią, tu na Niżu Polskim mamy warstwy wodonośne. Są to warstwy piasków pozostawione przez lodowiec kiedyś, kiedyś, później przykryte następnymi osadami zlodowaceń. No i takie placki piasków zalegają pod ziemią, zajmują ogromną przestrzeń. To trochę raczej można porównać z tortem niż jakimiś rurkami pod ziemią. Piaski są nasączone wodą i my tą wodę wysysamy przy pomocy studni, tak mówiąc obrazowo. Pod ziemią nie ma żadnych żył, zresztą byśmy je widzieli na dużych odsłonięciach, na przykład w Bełchatowie, gdzie kilkadziesiąt metrów warstwy wodonośnej jest przekopane i żadnych tam żył nie ma. To nie, nie są pustki. Pustki się by nie utrzymały pod ziemią, zawaliłyby się po prostu. To jest piasek nasączony wodą. Co do głębokości, to te głębokości są bardzo różne. Właśnie tu w Polsce, jeżeli chodzi o ujęcia z piasków wodonośnych, to one od kilkuset metrów no, do bardzo płytkich, do wód zaskórnych, kilkumetrowych ujęć.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
I wreszcie jest! Mam nadzieję, że pomogłam Wam z problemem braku wodociągu na działce.